Witamy Państwa w programie Prawnik Radzi. W studiu mecenas Piotr Wachowski. Witam.
Dzień dobry.
A naszym tematem będą obowiązki obywatela Stanów Zjednoczonych, czyli jeden z tych chyba najważniejszych obowiązków decydowanie w sprawie innych osób oskarżonych, czyli jury duty, czyli bycie po prostu ławnikiem, osobą, która w tym systemie jest no, bardzo ważna. Jak wygląda cały ten proces? O tym będziemy mówić co na początku.
Pierwsza rzecz, otrzymuje się dokument, tak zwany summons, żeby się zgłosić do sądu i tam właśnie pisze, o której godzinie, w jakim miejscu, w którym sądzie.
No dobrze, a w, czasami dziwimy się, dlaczego taką informację akurat my dostaliśmy. W jaki sposób to, to my zostajemy wybrani przez, przez cały ten system?
Często właśnie klienci przychodzą i mają coś takiego i nie są w ogóle obywatelami i się pytają, skąd się dowiedzieli o, o mnie i dlaczego to otrzymałem to i dlaczego mam tam się zgłosić.
Mhm. Mhm.
Um, prawda jest taka, że to, ta informacja jest brana z prawa jazdy. Jest, jest to z, związane razem. Um, ludzie, którzy mają prawo jazdy, automatycznie wchodzą uh, w, w taką pulę.
Mhm. Czyli to nie tylko nie musimy być obywatelem, żeby to dostać, ale często nawet nie mamy legalnego tutaj statusu udokumentowanego i w dalszym ciągu taką kartkę możemy otrzymać.
Tak jest. Mhm.
Losowo to maszyna wybiera z tych wszystkich numerów prawa jazdy, czy jest jakaś selekcja, o którą wiemy?
Nie, nie, to jest losowo.
Mhm.
Także nie wiadomo, nie ma wpływu, kiedy nas wybiorą.
No dobrze, to jest ten moment, jak już dostajemy tą kartkę, że zastanawiamy się, co zrobić, żeby do sądu nie pójść, żeby nie mieć całego tego stresu, o którym mówić będziemy dalej. Czy można to zignorować, czy można w ogóle nic nie zrobić?
Można. Znaczy, legalnie nie wolno mi, nie, nie powinniśmy tego robić, prawda? Jest, jest to obowiązek nasz. I tak jak pan powiedział na, na początku, że, że to jest ważny obowiązek. I jedno jest, żeby głosować, druga jest, żeby być, żeby być ławnikiem. I, i ja uważam, ten system jest rzadko spotykany. Na, na całym świecie nie ma, te, w bardzo mało krajów mamy to, że są, że mamy ławników przysięgłych. Um, także powinniśmy się zgłosić, ale powiedzmy, że coś tam wyskoczy, że, że ktoś nie, nie może akurat w tym czasie. Um, można zadzwonić, można poprosić o to, żeby zmienili datę. Jeżeli ktoś nie jest obywatelem albo po, po angielsku w ogóle nie mówi też, nie, można zadzwonić, można z nimi porozmawiać.
To automatycznie wysyłamy taką informację, tak?
Jeżeli ktoś przykładowo zignoruje, zapomni, nie pójdzie, um, to ewentualnie przyślą następne.
Mhm. Ewentualnie przyszło następne.
Tak. I później, ewentualnie, jeżeli ktoś nie pójdzie parę razy, może być tak, że ewentualnie mogą przyjechać i zaresztować.
No dobrze, to tej ewentualności nie bierzemy. Osoby, które są obywatelami, Dostaną tą kartkę, nie zignorują, no i mogą oczywiście być ławnikami, czyli są obywatelami Stanów Zjednoczonych, muszą przejść przez pewien proces. Przede wszystkim zgłaszamy się gdzie, co, jak i kiedy.
To znaczy, tam pisze, są różne sądy, prawda? Także mówmy, że to jest uh, w Cook County. W Cook County mamy kilka różnych sądów, prawda? Także ogólnie są niektóre sprawy, gdzie nie ma ławników. Także sprawy rozwodowe nie mają ławników. Są, mhm. Jest kilka rodzajów spraw, gdzie nie ma, gdzie, gdzie nie ma ławników. Ale przykładowo, powiedzmy, to mogą być a, kryminalne sprawy, mhm. mogą być, mogą być cywilne sprawy, mogą być cywilne sprawy o mniejszą sumę, tak zwany Municipal Division, też może być tak zwany Law Division, gdzie słyszymy nieraz poważne sprawy. Też może być federalny sąd. Także jest kilka różnych sądów, a, gdzie, gdzie mogą te sprawy się odbyć. Um, przykładowo to może być w Chicago, może być uh, w Skokie, w Rolling Meadows, w Bridgeview, w, uh, you know, w, różnych, w różnych sądach, w Markham, uh, w Maywood. Także są różne też sądy i tam pisze po prostu, o której godzinie się zgłosić, gdzie, do, jakiego, do którego pokoju się zgłosić.
Takie może prozaiczne pytanie. Jak się ubrać?
Um, ja, ja uważam, że dobrze byłoby, żeby się ubrać uh, z respektem. To znaczy, mhm. nie, nie jest potrzebny, powiedzmy, garnitur, ale dobrze byłoby też, żeby, żeby nie była tam jakieś tam um, krótkie spodnie, czy tam podkoszulka.
Podkoszulka z Mickey Mouse.
Tak.
Mhm. Zdarza się to, prawda?
<laughs> Wie pan, coś mi teraz, teraz mi się coś przypomniało teraz, że była dziewczyna właśnie, która się a, zgłosiła do sądu, a może nie, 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 żeby nie być ławnikiem może, ale była w sądzie i miała koszulkę ubraną, która coś, coś pisało tam nie, nieładnego.
Mhm.
I właśnie a sędzia, która była, włożyła ją do więzienia. Także
Z respektem, ale myślę, że wśród Polaków to jest, to jest sprawa oczywista. My z szacunkiem ubieramy się tak jak do kościoła, tak się ubieramy pewnie też i do sądu i, i w tych sytuacjach nie zachowujemy się jak większość społeczeństwa, które oglądamy niestety na ulicy.
ma pan rację.
Troszeczkę inaczej. Zgłaszamy się na miejsce, no oczywiście jesteśmy tam gdzieś transportowani, potem przechodzimy do odpowiedniego pokoju. Jak ten proces tam w środku wygląda?
Um, ludzie się zgłaszają do pokoju. Oglądają króciutki film, który you know, opowiada, jak to będzie wyglądało, to znaczy, co oczekują, jak, jak to wszystko będzie, mniej więcej będzie mhm. wyglądało i czekają. I czekają i powiedzmy, czekają, może być tak nieraz do, do drugiej godziny i później już, je, jeżeli...
To najczęściej zgłoszenie się rano, wczesnym rankiem, prawda?
Tak, tak, rano, rano, powiedzmy o dziewiątej, o ósmej rano i po prostu czekają, aż będą, aż ich zawołają.
Mhm.
Mhm. Ewentualnie, jeżeli zostaną zawołani, to przychodzi szeryf i zabiera całą grupę, tam powiedzmy trzydzieści pięć ludzi, tak zwany venire.
I nie zawsze zostaniemy w ogóle wybrani nawet z tej grupy, która obejrzy sobie ten film i tam posiedzi w tym pokoju.
Tak jest, tak jest.
Mhm.
Jest możliwe, że w ogóle z tej, z tej grupy, że nikt nie zostanie wybrany. I jeżeli zostanie wybrany, to później biorą tych ludzi do pokoju i usiądą właśnie ze sędzią i, i po prostu się wtedy zaczyna Następne różne rzeczy się dzieją.
No właśnie, różne rzeczy się <laughs> zaczynają. Teraz sobie przypomniałem, jak ja przechodziłem ten proces i te rzeczy są, no właśnie, bardzo różne, bo to zależy od, od wielu spraw, zależy od sędziego, zależy od e, powagi sprawy i tak dalej, i tak dalej. Co się dzieje tam?
To znaczy, pytają się pytania. Sędzia się pyta różne pytania, później adwokaci mają szansę, żeby się pytać różne pytania i chcą po prostu, chcą dojść do tego, czy ta osoba będzie fair.
Mhm.
Jakie ma poglądy właśnie w, tej, w takiej sytuacji, czy, czy myślą, że, że ktoś jest bardziej wy, już wygrywa, czy ktoś już przegrywa. Także przykładowo, jeżeli, jeżeli to jest kryminalna sprawa, um, jest taki przepis, że, że ktoś jest niewinien, dopóki nie jest udowodnione, że jest winien.
Mhm.
Ale niektórzy ludzie myślą, że, że tam po prostu <laughs> where there's smoke, there's fire. Także po prostu jeżeli, jeżeli ktoś był aresztowany, już coś tam zrobił i musi być niewinien.
No właśnie.
Także po prostu chcą wybrać ludzi, którzy będą fair.
To jest tak, że kto wybiera? Wybiera sędzia, wybiera, wybierają oskarżyciele, wybierają obrońcy.
Ok. Ogólnie ci ludzie wybierają. Każda strona wy, musi się zgodzić. Także przykładowo, um, najpierw, jeżeli to jest, przykładowo powiedzmy, że to jest sprawa wypadkowa, to adwokat, który reprezentuje, najpierw się pyta różne pytania, sędzia się pyta.
Mhm.
Później pyta się najpierw ten adwokat, który prowadzi sprawę, jeżeli to jest kryminalna sprawa, ten prokurator się pyta. Później ten, który broni, się pyta. I wtedy wychodzą z pokoju i sędzia się pyta, czy się godzicie, powiedzmy, na tego i na tego, i jeżeli, jeżeli dwie strony się zgadzają, ten człowiek zostaje.
Mhm.
I ewentualnie muszą wybrać tych dwunastu. Nieraz jest tak, że muszą wybrać jednego czy dwóch jeszcze ekstra ławników, i, i, dlatego że jakby, jakby oni wszyscy później decydują razem, to znaczy wszyscy słyszą wszystkie fakty. I może być tak, jak jest dłuższa sprawa, że jeden z tych, ławni- z tych ławników może zachorować, czy coś, coś się może wydarzyć i zamiast zaczynać od początku, to wtedy tak, tak zwane alternatives, jeden z tych siedzą.
Mhm. Mhm. Który cały czas jest obecny na sali i musi się przysłuchiwać tego, czyli może być więcej niż dwunastu ławników, bo ci rezerwowi jak na ławce sportowej czekają, ale słuchają cały czas, tylko nie, nie głosują.
Tak jest. Mhm. Tak. Tak jest. Tak.
No widzimy różne sprawy oczywiście. Widzimy takie spektakularne sprawy, gdzie ławnicy no długie dni, tygodnie, może nawet miesiące siedzą i rozmawiają. Co się w takim razie dzieje? Co od momentu, co się dzieje w momencie, kiedy jesteśmy przez ten jeden czy część dnia w, w sądzie, co wtedy możemy robić, czym możemy się zajmować przez te momenty, kiedy no, każdego dnia musimy coś robić?
Mhm. Można po prostu książkę czytać, można odzwaniać.
Mhm.
Nie wolno o sprawie rozmawiać w ogóle, nawet ze swoją rodziną.
Mhm.
Mówią, żeby, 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 nie, żeby tego nie robić.
Czy to ludzie robią? Absolutnie robią. Robią różne rzeczy, wchodzą na strony internetowe, robią, śledzą <laughs> niektóre rzeczy, sprawdzają. Tego się nie powinno robić, ale ludzie robią.
Mhm.
A ogólnie jak się czeka, to można robić takie, jakieś tam personalne rzeczy. Można odzwaniać komuś, tam dzwonić, czy czytać, takie rzeczy można robić.
Mhm.
Także
No, ale jak już jesteśmy wybrani, to ta sprawa trwa, czyli jesteśmy zwalniani do domu, czy mieszkamy w hotelu gdzieś? Jak to wygląda?
mm, zależy. Okay, to jest też dobre pytanie. Ogólnie mieszkamy w domu. Um, są niektóre sytuacje, gdzie jak jest bardzo jakaś niebezpieczna sytuacja, przykładowo terroryści, którzy są w Nowym Jorku, a jak jest kryminalna sprawa, jest możliwe, że oni, że oni będą tak zwane sequestered.
Mhm.
Także jest możliwe właśnie, że w takiej sytuacji, że mogą być w jakimś specjalnym miejscu, żeby, żeby nikt nie mógł ich znaleźć, żeby nie byli w domu. Um, także są sytuacje, gdzie właśnie tak może być.
Mhm. Najczęściej jednak jedziemy do domu, więc jak długo taka sprawa może trwać? Ile godzin dziennie będziemy męczeni?
O, o, <laughs> ogólnie, ogólnie są normalne jakieś godziny, przykładowo powiedzmy od dziewiątej do czwartej trzydzieści, coś takiego. Może być jakiś tam wyjątek, są, każdy sędzia jest też inny, zależy od sprawy. Mniej więcej, mówmy tak, że te sprawy są krótkie. Przeważnie każda sprawa, dużo jest spraw takich, które się skończą w jednym dniu. Są niektóre sprawy, które się skończą w pół, pół dnia, trwają.
Mhm.
A większość spraw wypadkowych, powiedzmy, tam trwają może tydzień, może w niektórych wyjątki jakiejś wyjątkowej sytuacji, może tam powiedzmy dwa tygodnie, jeżeli jest jakaś większa sprawa.
Mhm.
Są też te słynne sprawy, you know, O J Simpson, Blagojevich teraz, który ma sprawę, które mogą trwać dwa, trzy, cztery miesiące. Są, są, gdzie są dłuższe sprawy, gdzie jest dużo, dużo różnych tam świadków, którzy muszą zeznawać.
Mhm.
Także, um, ale ogólnie,
No w takiej normalnej sprawie, powiedzmy wypadkowej, że to jest dzień, dwa, czy to jest stresujące dla, dla tych osób? Na pewno pan rozmawiał z wieloma. Jak się czujemy wtedy?
wie pan, co, co ludzie mówią, że po prostu chcą zrobić to, coś dobrego. Po prostu chcą podjąć dobrą decyzję. Chcą, bardzo przejmują się tą rolą. I, i, i po prostu chcą zrobić to, co będzie fair, to, co będzie fair. Także stresujące może być w takim sensie, że, mhm. że trzeba, trzeba decydować o kimś, o czymś. Może będzie bardziej stresujące, jeżeli, jeżeli to jest sprawa kryminalna, dlatego że wiadomo, że są większe a, konsekwencje. Ktoś będzie, może pójść siedzieć. Także ludzie do tego, ja uważam, że ludzie podchodzą na, na, bardzo poważnie do tego. I, i też powiem ogólnie, co, co moja opinia jest taka, że, że ogólnie ludzie próbują naprawić sytuację. Jeżeli to jest sprawa wypadkowa, cały czas na to patrzą i sobie myślą, jak mogę tą sytuację naprawić. I przykładowo, ta, ta osoba potrzebuje operację plasty, plastykową, to będzie tyle i tyle kosztowało. Uważamy, że to będzie fair, żeby tą sumę dać, żeby ci ludzie mogli, żeby naprawić tą sytuację. W kryminalnej sprawie ktoś po prostu był zabity, co będzie fair? Żeby ta osoba odpowiadała za to, że komuś krzywdę zrobiła, że nam wszystkim krzywdę zrobiła.
Jak zwykły człowiek, prosty człowiek, e, który nie miał do czynienia z prawem, może rzeczywiście w takiej sprawie no, w- być sędzią, no bo to jesteśmy pewnego rodzaju jednak sędzią.
To jest właśnie piękna rzecz w tej sytuacji, że, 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 że ludzie, my decydujemy um, o kimś, o, o, o swoim tam, you know, o człowieku, który stoi w tym samym, w tej samej pozycji, pozycji co my.
Mhm.
Co właśnie na tym cały czas, to cała, ta cała rzecz polega, że to właśnie z tego powodu jest fair system. Dlatego, że to nie jest ktoś, który tam jest wybrany przez, przez króla, tak jak kiedyś było, że on będzie decydował, że, że, że you know, przychodźcie do mnie, ja wam powiem, czy jesteście, czy jesteście winni, czy nie.
Mhm. Mhm.
I jak ten człowiek może decydować? Wiadomo, że każdy człowiek to, co przeżył w swoim życiu, jakiś tam coś ma w, w głowie, tak zwany common sense, decyduje.
To, to tym się kierować? Tym się kierować?
To znaczy, trzeba się kierować prawem, ale też po prostu te, to, co przeżyliśmy w swoim życiu, też będzie miało jakiś efekt.
Mhm.
Także po prostu musimy podjąć decyzję, co uważamy, tak jak uważamy że, i co będzie fair i co jest dobrym you know, rozwiązaniem sytuacji.
To jeszcze kilka technicznych faktów, e, no bo nie ma nas pracy. E, Ktoś nam za to e, zapłaci tam w- za naszą funkcję?
Płacą, z tym, że płacą <laughs> bardzo mało. Bardzo mało. To jest kilkanaście dolarów dniówka.
Kilkanaście dolarów na dzień? Jakoś tak pamiętam taki czek, tak, tak.
Powiem szczerze, że to jest nawet nie wystarczy, jeżeli ktoś chce z, po prostu zostawić swój samochód na parkingu w Chicago, w, w downtown.
Mhm.
Nie wiem, czy wystarczyłoby za cały dzień.
Mhm. No to jak w takim razie zachowuje się e, pracodawca? Czy pracodawca może nam robić jakieś e, e, trudności, czy może nam zwol- zwolnić z pracy, czy może nam nie zapłacić?
Nie wolno im, nie wolno prac, dla, dla pracodawcy kogoś zwolnić z tego powodu, że jest, że jest ławnikiem, że jest, że jest jurorem.
Nawet jak przez pięć miesięcy to trwa?
To już jest, to już jest właśnie, to jest, to, to jest problem, to komplikuje sytuację.
<laughs> To jest wtedy problem.
I dlatego większość tych ludzi, którzy idą, żeby być ławnikiem, żeby być jurorem, ci ludzie, um, to są przeważnie ludzie, którzy nie, nie, nie boją się o to, że mogą stracić swoją pracę. Także, także często widzimy takich ludzi, przykładowo e, nauczycieli, i ludzie, którzy gdzieś pracują.
Mhm.
Pracodawca też nie musi płacić tym osobom przez ten okres czasu, kiedy, kiedy są e, ławnikami.
Mhm.
Um, ale z tym, że jeżeli to, jeżeli to jest dwa, trzy dni, dużo jest takich, przykładowo jest pracodawców, którzy, którzy właśnie płacą, um, żeby po prostu, żeby ułatwić tę sytuację.
Mhm. No, w tych takich e, krytycznych sytuacjach to oczywiście rozwiązanie się też e, zawsze znajduje. E, W jakichkolwiek innych sytuacjach no, warto zapytać. Darmowe konsultacje. Mecenas Piotr Wachowski tych konsultacji udziela w każdy poniedziałek i czwartek od piątej trzydzieści w kancelarii przy e, Belmont i, i Central. No i wiem, że z takimi pytaniami też przychodzą, a na końcu zapytam najczęściej z jakimi ostatnio pytaniami?
Mhm.
Um, ja, różne, różne pytania.
O wszystko.
O- Ostatnio, ostatnio co zauważyłem, e, ludzie mają problemy z lokatorami.
Z lokatorami.
Może to jest taki przypadek, e, że akurat tak ostatnio, ale także różne, różne są pytania.
Z różnymi proszę się kierować na bezpłatne konsultacje, poniedziałki, czwartki. My, dziękując za uwagę, dziękujemy panu mecenasowi za te informacje.
Dziękuję.
No i oczywiście zapraszamy na kolejny program z cyklu Prawnik Radzi już wkrótce.